Piszcie, powiedział, że będzie dawał zaproszenia.
Czarujący Jacob. Brawa!
Przypominam, kontakt dion małpa gmail kropka com.
Ha, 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 raz, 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 dwa. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Widzę w waszych twarzach, że przebyliście tutaj daleką drogę, no bo tak samo jak ja tutaj szedłem, też zauważyłem, że no, nie było to takie proste. Przechodząc do swoich postulatów, ja trochę odmiennie tutaj od panów chciałbym postawić najbardziej na rozwój otchłani i krwawej łaźni, ponieważ uważam, że hmm, z Margonem w obecnej sytuacji dochodzi czasami do czegoś takiego, że ktoś wiele osiągnie w tej grze i zaczyna mu się po prostu nudzić.
Yy, nie ma Krystiana, nie przyjechał.
Nie, jakby brakuje według mnie nowych wyzwań i czasami przez brak celu yy, traci się, jakby to powiedzieć, hmm.
To my. Oj.
O, dokładnie, chęć do gry właśnie. I dobrze to zostało odpowiedziane, ponieważ w moim przypadku trochę tak właśnie się stało.
W sumie jest całkiem sporo ludzi.
Yy, ten... Kurde, zgubiłem wątek trochę, chcę przypomnieć, ja pierdzielę. Yy, nie, w porządku, po prostu zgubiłem się trochę.
Endgame jako P V P.
Było dobrze.
Mm.
Świetnie ci poszło.
<laughs> Ja naj-, najbardziej, dla mnie co byłoby najważniejsze właśnie, że y, gdybym ja został wybrany, to przede wszystkim chciałbym y, porozmawiać z osobami, które dobrze na Margonem się znają, jakby nawiązać jakiś kontakt z innymi graczami, y, także w jakiś sposób...
O, S-Space, to jest gość. On się zna.
Hmm. Kurde, pogubiłem się w ogóle.
Strasznie zagubiony człowiek.
Czyli zmyśla.
Nie pykło mi trochę.
Na pewno zmyśla.
Absorpcja paladyna.
Absorpcję paladynu odebrać? No nie wiem.
Jak odebrać?
Oddać!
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 A, oddać. A, oni mają chyba tam jakiś itemów.
Odebrali już im przecież.
Tak.
Tak.
Dobra, zabierzcie go!
Nie.
On chyba nie gra.
Dziękujemy bardzo, brawa!
Brawa.